Przez las, Baba Aga napotkała różne wyzwania i przeszkody. Niektóre z nich były zewnętrzne, jak niebezpieczeństwa czyhające na nią w lesie, mroczne zakamarki, gdzie cienie zmysłów splatały się z rzeczywistością, a chropowate korzenie drzew snuły się jak zasłona tajemnicy. Inne zaś były wewnętrzne. To były wątpliwości i lęki, które trawiły ją od środka. Strach przed nieznanym, który tlił się jak ognik w sercu, i niepokój, który zakradał się jak chłodny wiatr do głębin jej duszy, przynosząc ze sobą szepty przeszłości. W miarę jak pokonywała trudności, stopniowo zaczęła dostrzegać, że droga do samej siebie to nie tylko fizyczne przemieszczanie się przez las, ale również podróż przez labirynt własnego umysłu i serca. Na tej wewnętrznej drodze spotkała swoje największe obawy i najgłębsze pragnienia, które buchały jak żar wulkanu, gotowe wybuchnąć w ogniu namiętności. A wokół niej z każdym krokiem ożywał las. Światło promieniujące z liści jak tysiące diamentowych iskier. Ptaki tańczące w powietrzu jak muzyka wiatru i zapach wilgotnej ziemi, którego esencja wypełniała jej płuca i umysł, przynosząc ukojenie. W końcu, po wielu próbach i błądzeniu, dotarła do miejsca spokoju i ciszy, gdzie mogła usłyszeć swój własny głos i odnaleźć prawdziwą mądrość, która tkwiła w jej sercu od samego początku. Tam, wśród szumów drzew, których gałęzie tańczyły w rytm wiatru i szepczących liści, które szeptały starożytne pieśni, oraz strumieni błyszczących jak błękitne oczy bogini, otworzyła się na głos swojej duszy i przyjęła wszystkie części siebie, zarówno te jasne, jak i ciemne, z miłością i akceptacją. Zrozumiała, że droga do samej siebie to nie tylko podróż przez zewnętrzne przestrzenie, ale również podróż do głębin własnego serca. To podróż, która wymaga odwagi, pokory i gotowości do zmiany. To podróż, która nie ma końca, ale prowadzi do coraz większej świadomości siebie i swojego miejsca w tym wielkim tańcu życia.
Głębiej otwierając się na własne wnętrze, poczuła, jakby odkrywała sekrety skrywane przez wieki. Jej serce stawało się jak spokojne jezioro, odbijające niebo niczym lustro, gdzie każda chmura była tylko przejściowym przejawem. Wraz z każdym oddechem w jej duszy narastało poczucie spokoju, tak jakby dotarła do źródła wiecznego wewnętrznego spokoju. Jej myśli stawały się jak płynąca rzeka, nieśpiesznie przemierzająca krajobrazy przeszłości i teraźniejszości, a zarazem wiodąca ku nieodkrytym horyzontom przyszłości. Kiedy odnalazła się jak podróżnik w swoim własnym labiryncie emocji i pragnień, jej serce stało się jak kompas, wskazujący drogę przez zamieszanie myśli i uczuć. Krok za krokiem odkrywała nowe aspekty samej siebie, równocześnie akceptując zarówno światło, jak i cień, których mieszanka tworzyła mozaikę jej istnienia. Wokół niej rozkwitał świat, ożywając jak obraz pełen kolorów, gdzie każdy szczegół miał znaczenie, a każdy dźwięk składał się na symfonię istnienia. W ciszy i spokoju swojego wnętrza zaczęła słyszeć melodię swojej duszy, prowadzącej ją ku głębokiej samoświadomości i pełniejszemu życiu. Od tego dnia wiedziała, kim jest i jaka jest jej rola w tym magicznym lesie. Była opiekunką przemiany nie tylko dla innych, ale również dla siebie. Jej moc tkwiła nie tylko w ziołach i magicznym moździerzu, lecz także w odwadze i determinacji, jaką odniosła na swojej wewnętrznej drodze.